Szczerze to nie wiem, czy cokolwiek tutaj dobrze widać. Robię to na spontanie, ale wypadałoby się chyba przywitać. Ale szczerze to nie wiem jak. Hm. Więc może zacznę tak. Cześć, jestem Klaudia. Lubię czytać książki. W sumie to po prostu ja stwierdziłam w pewnym momencie, że ja potrzebuję założyć kanał i sobie pogadać o książkach, bo naprawdę no czasem czuję, że mnie tak nosi. No i dlatego, dlatego dzisiaj powstaje właśnie ten filmik. I tak jak już widzicie po tytule, pewnie będzie to book haul. Kurwa. Chciałabym, żeby ten filmik wyszedł jakoś naturalnie, ale nie wiem, co, nie wiem, co z tego wyjdzie. No to tak, co tu dużo mówić. Bardzo dużo książek ostatnio do mnie przyszło. W sumie z różnych stron. Część kupiłam sama, część w ogóle jest nowych, część jest używanych, część dostałam też, także chcę się pochwalić. Może zacznę od książek używanych, bo w sumie trochę ich jest. Chyba najwięcej tych książek będzie z Vinted i znalazłam je akurat po spoko cenach. Może już zacznę, nie będę, bo tego jest naprawdę dużo. Pierwsza książka, taka o, była za dziesięć ziko. Tego autora czytałam Siedem śmierci Evelyn Hardcastle i Morderstwo Morderstwo na krańcu świata, Morderstwo u kresu świata. Jezu, nie wiem czemu nie mogę zapamiętać tego tytułu. Pamiętam fabułę, pamiętam treść, ale tytułu nie pamiętam. No i spodobały mi się tam te dwie powieści, mega dobrze mi się czytało i polecam wam bardzo, ale to może, nie wiem, nie będę już opowiadać za bardzo, ale stwierdziłam, że w sumie skoro przeczytałam już dwie książki tego autora, a widziałam, że mamy chyba w Polsce trzy wydane, no to dziesięć ziko. Następna e, Kobieta w czerni. Następna Kobieta w czerni. I to w ogóle jest zbiór opowiadań, to są chyba dwa opowiadania tytułowe. Czytałam tej autorki też inny tom z opowiadaniami, to było chyba Zagrabione życie i inne opowiadania. I mega mi się w ogóle spodobały te opowiadania, bo myślę, że ze względu na styl pisania autorki, no niekoniecznie na treść, bo nie wszystkie akurat mi tam jakoś podpasowały, ale styl pisania mega spoko i stwierdziłam, że no dobra, no to jedziemy dalej, następna książka. I też była na Vinted za jakieś, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych. Następna książka to Holly Stephena Kinga. Szczerze powiem wam, że ja już now, te nowe powieści Stephena Kinga e, kupuję bardziej ze względu na sentyment, niekoniecznie e, interesuje mnie dana książka, bo mm, na pewno tego nie wiecie, ale już teraz y, wiecie, że no Stephen King to jest taki, w sumie był moim ulubionym y, autorem, ulubionym pisarzem, jak chodziłam do gimnazjum, liceum.
I mam w domu rodzinnym no praktycznie wszystkie jego książki, może z pięciu nie mam. Ale wiecie, to też nie jest tak, że jak coś wychodzi, to od razu kupuję, tylko raczej tam jak na przykład, nie wiem, jest jakaś okazja, czy gdzieś właśnie tak na Vinted za dziesięć ziko, no to wtedy biorę. Wydaje mi się, że jest to kryminał slash thriller. Mamy tutaj tytułową postać Holly, znaną w sumie z trylogii Pana Mercedesa. Jeśli czytaliście, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Swoją drogą ta trylogia była super. Ale tak, właśnie znalazłam na Vinted, więc spoko. Będę sobie kiedyś na pewno sięgnę, bo pomimo tego, że nie czytam już jakoś tak namiętnie Stephena Kinga jak kiedyś, to często tak mam, że po jakimś zastoju czytelniczym sięgam. Nie mogę się przyzwyczaić do tego. Kupiłam to jakieś dwa dni temu, że jeszcze nie mogę przywyknąć. I nie wiem, o czym mówiłam już. Że... Nieważne, lecimy dalej. O, i tu to, to, był, to był w ogóle super zakup. To w ogóle jak zobaczyłam na Vinted za dwadzieścia osiem ziko. Całe te trzy książki za dwadzieścia osiem ziko. I mówię tutaj o trylogii. Chociaż właściwie to nie do końca to nie jest trylogia, bo wiem, że za granicą jest wypuszczonych więcej tomów, ale u nas w Polsce są chyba tylko te trzy wydane. I mam tutaj pierwszy tom Przypadki Morrigan Crow. Czyli jakby jest to ta seria Nevermoor, chyba tak ona się nazywa. Jest tutaj pierwszy tom, drugi i trzeci, który aktualnie czytam. I co mogę Wam powiedzieć na temat tych książek, że w wielkim skrócie, jeśli czytaliście Harry'ego Pottera albo oglądaliście, to na pewno zauważycie, że te książki są podobne, w pewien, na, na swój sposób bardzo podobne do historii Harry'ego Pottera. One nie są tak jakby kopią, że to jest dosłownie chamsko zarżnięte czy coś pomysły, ale jednak no, czuć ten trochę taki klimat Harry'ego Pottera, ale nie zmienia to faktu, że nie jest to Harry Potter i że czuć, że nie jest to Harry Potter. Jednocześnie czuć podobieństwo, ale czuć, że nie jest to Harry Potter. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale tak, i szczerze powiem wam, że dobrze mi się to czyta. Naprawdę spoko, spoko historia, przyjemna, wciągająca, dosyć dynamiczna. Postaci też są fajnie wykreowane, każda się różni od siebie. No myślę, że fajna zabawa dla młodszych czytelników, jednak myślę, że oni bardziej by docenili, ale ja wciąż jako dorosła osoba dalej doceniam i spoko się bawię, serio. I teraz to będą ostatnie książki z Vinted, które dorwałam i szczerze powiem wam, że dotarło do mnie po fakcie Jakiej autorki są to książki? Jezu, nawet nie wiem, jak się ta seria nazywa, czy to jest po prostu seria Czasu Żniw, bo najbardziej pamiętam, że po prostu to jest Czas Żniw, co nie? I swego czasu było mega w ogóle głośno o tej serii. Czas Żniw, tom pierwszy, tom drugi, tom trzeci, nie wiem, czy cokolwiek widzicie, ja też nie wiem. I ostatni tom, chociaż słyszałam, że wyszedł podobno piąty. Tak jak już wspomniałam, że no nie bardzo jestem zachwycona mając te książki, ponieważ yy, przeczytałam jakiś czas temu całą serię z Zakonu Drzewa Pomarańczy. Wiadomo, oprócz tej najnowszej, tych, tych, tych najnowszych części, które wyszły jakoś teraz, ale przeczytałam właśnie Zakon Drzewa Pomarańczy oraz Dzień, tak, Dzień nasta-, co? O, widzicie, Dzień Nastania Nocy. I szczerze powiem wam, że dawno nie czułam takiego rozczarowania i takiej męki podczas czytania książek, tym bardziej, że są to, są to książki fantasy, to już w ogóle moje serce pękło. Ale no niestety zdarza się i tak, że fantasy też potrafi rozczarować i zamęczyć. Ale może nie będę się jakoś teraz rozgadywać um, za bardzo, no bo jednak chcę pokazać wam, jakie mam nowe książki, hello. Ale może nagram jakieś podsumowanie z ostatnich miesięcy, może jakoś to zbiorę w całość, bo nie było tego dużo. Wracając, wracając na tory, no to nie wiem, nie wiem, czy faktycznie przeczytam w ogóle wszystkie te tomy. Nie wiem, ale na pewno dam szansę i przeczytam ten pierwszy tom i zobaczę. Jak wam to pokażę, to nie oceniajcie mnie, ale naprawdę jak ja zobaczyłam te książki, Jezu, one w ogóle... Czujecie, że ja je znalazłam w lumpie i każda, każdy z tych tomów był po pięć ziko. Jezu, patrzcie, ja wiem, że mi zazdrościcie, ja wiem, że wy mi zazdrościcie teraz, w tym momencie. Patrzcie, ile tu jest komiksów z Kaczora Donalda. Możecie sobie myśleć, co chcecie, ale ja naprawdę uwielbiam komiksy z Kaczora Donalda. Są komiksy z Kaczora Donalda to jest jakiś taki ogromny sentyment czytelniczy z dzieciństwa. I nie wiem, to jest po prostu zawsze, zawsze fun z czytania. To jest zawsze przyjemność, rozrywka, jakkolwiek głupie by to nie było, <laughs> naprawdę. Polecam szukać też książek w lumpach, serio, czasem można trafić fajne rzeczy. Teraz może przejdę do książek, które są nowe i drogie, niestety. Ich jakoś mega dużo, tak mi się wydaje, chociaż Na pierwszy ogień. Miecz Kaigenu. Mega dużo słyszałam o tej książce, że jest to bardzo dobre jednotomowe fantasy. I szczerze mam jakieś takie przeczucie, że może być dobre i że może mi się naprawdę spodobać. Ja w ogóle mam jakieś zaufanie do wydawnictwa Vesper. I tak, jeszcze w ogóle jest zafoliowana, nawet jej jeszcze nie otwierałam. Nie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, pewnie tak, ma takie barwione brzegi. Za, za czym szczerze nie przepadam. Sorry. E, ja wam za wiele nie powiem o tej książce, bo szczerze to nie pamiętam już, co to <laughs> będzie naprawdę, bo dawno już kupowałam tą książkę i jeszcze nawet jej nie przeczytałam, więc chcecie, to możecie sobie o przeczytać tutaj, <laughs> zastopować. Ale tak, jest to po prostu jednotomowe fantasy, podobno bardzo dobre. Zobaczymy, czy naprawdę dobre. Kolejna książka, w ogóle jest to mm, autor, którego czytałam e, tą trylogię Licaniusa. I była świetna, naprawdę była świetna. Każdy tom był właśnie mniej więcej takich <laughs> rozmiarów. Ale pamiętam, że byłam tak zachwycona już nie tylko samą historią, co jeszcze stylem pisania. W ogóle, nie wiem, wszystko mi się tam podobało. Jak się dowiedziałam, że w ogóle wychodzi nowa seria tego autora, to stwierdziłam, że no bardzo chciałabym, bardzo chciałabym przeczytać. Tylko trochę się martwię, czy zaczynać ją już, bo no nie ma jeszcze drugiego tomu. A ja mam coś takiego, że jak mam się zabierać za jakąś serię, to lubię właśnie tak czytać wszystko naraz, co nie, że ja nie robię przerw na przykład, że czytam jeden tom i nie wiem, za pół roku drugi tom, tylko raczej jak się zabieram za serię, to czytam ją od razu całą naraz. Więc nie wiem, czy czekać, czy nie, bo szczerze to bardzo mnie korci. Zresztą jak na wszystkie te książki tutaj, to mam ochotę przeczytać już wszystko naraz. Nawet szczerze za bardzo nie patrzyłam, o czym będzie ta historia, nic. To ja czuję, że to jest po prostu autor, którego wzięłabym w ciemno książkę i tak też zrobiłam. Następnie jest tutaj Odlewnia. Mamy tutaj dziewczynę, która jest złodziejką i to cholernie dobrą, słuchajcie, bo tak tu pisze z tyłu. No i ona ma tam wykraść jakiś artefakt o ogromnej, niewyobrażalnej wręcz mocy. No i wiecie, no i takie będą intrygi. To jest właśnie opowiadanie przeze mnie o, o fabule książki. Po prostu zaciekawiła mnie w jakiś sposób, że ją kupiłam. I barwione brzegi. W ogóle jest, jest, w ogóle patrzcie, ile jest światła na stronie. W ogóle ta książka w porównaniu do, na przykład do tej jest mega duża, czego też nie lubię. Nie lubię.
No ale chuj. Następna książka, Atmosfera. Też autorka, której w sumie chyba prawie wszystkie książki przeczytałam. Jak nie jestem fanką jakichś typowo romansów, takich książek, wiecie, gdzie no miłość, związki, bla bla bla, to, to właśnie ta autorka pisze w taki sposób i te historie są tak kreowane, że tak fajnie budowane, że mi to sprawia przyjemność. To w ogóle dla mnie było ogromnym zdziwieniem, ale mega się dobrze bawiłam przy chociażby, nie wiem, Siedem mężów Evelyn Hugo czy Daisy Jones and the Six. Carrie Soto powraca też spoko. Malibu płonie, Jezu, no już wymieniam wszystko, ale no akurat a te wszystkie te książki czytałam i naprawdę się dobrze bawiłam. Chyba tylko jedna mi się tam nie podobała, więc no stwierdziłam, że po prostu, wiecie, tak, to na pewno będzie spoko rozrywka. Raczej też jestem na bieżąco z tą autorką. Już mamy tutaj jakiś... Co tu kurwa mamy? No na pewno będzie tutaj coś o kosmosie, o astrofizyce. Ja właśnie montuję ten filmik i powiem wam, że jestem przerażona <laughs> tym, jak ja opowiadam o tych książkach. A raczej jak nie umiem opowiadać o tych książkach. Jezu, wybaczcie mi, naprawdę. Jestem ciekawa w ogóle, jak mi się to będzie czytać, bo ja nie za bardzo jestem fanem, wiecie, takich kosmicznych <laughs> motywów w powieściach i też takich pirackich, powiedzmy, ale... Ale... Jolo. Następna powieść. Intermezzo. Tak to się czyta? Intermezzo? Czytałam tej autorki um, Gdzie jesteś piękny świecie i Normalni ludzie. I akurat Gdzie jesteś piękny świecie nie, nie bardzo jakoś mi wtedy przypadło, jakoś mm, miałam kilka zarzutów. Też czytałam dawno tą książkę, ale pamiętam właśnie tak jakby emocje najbardziej, jakie mi towarzyszyły, że nie bardzo byłam przekonana, ale już Normalni ludzie yy, czytało mi się dużo lepiej. No i też wiecie, ta... Ja lubię też książki, gdzie jest taka wnikliwość w ten portret psychologiczny, gdzie w sumie jest taka analiza, gdzie yy, nie ma za bardzo dialogów, a raczej są jakieś takie przemyślenia, właśnie analizy, gdzie ta historia właściwie może nie jest aż tak kluczowa jak sam y, ta konstrukcja tych bohaterów, ta dogłębna analiza. Ja bardzo lubię takie zabiegi. Ludzie sobie chwalą dosyć tą książkę z tego, co widziałam, że jest to chyba najlepsza książka Sally Rooney. Zobaczymy, co ja będę uważać. Dam wam znać, jak przeczytam. Następna książka, a właściwie dwie. One były w ogóle za po dziesięć złotych każda i mam tutaj Tajemnicę Paryża. Kupiłam ją w sumie to dla, tylko dlatego, że po pierwsze było za dziesięć ziko, po drugie mamy tutaj dziewiętnastowieczny Paryż.
I też przeczytałam jakąś notkę, że ta w ogóle książka zainspirowała Leopolda Tyrmanda do powstania powieści Zły. Więc tym bardziej mnie to zaciekawiło, ponieważ nie czytałam w ogóle Leopolda Tyrmanda, więc no kurwa oczywiście, że wzięłam coś, co go zainspirowało, co nie? I kolejna książka, którą przeczytałam i w ogóle, Jezu, ona mnie tak zdziwiła. I może też nie będę tutaj mówić o niej, tylko właśnie może nagram w podsumowaniu, co czytałam przez ostatnie miesiące. Bo jest to książka mała, niepozorna, z obrazkami. Jest bardzo prosta historia, bardzo szybka historia, ale dająca takie duże pole do refleksji. Polecam Wam tak czy siak w ciemno po prostu, nawet jeśli gdzieś mielibyście taką książkę, nie wiedzielibyście nic, to polecam, bo jest to dosłownie no, na jedno posiedzenie, a bardzo dobra książka. Była też za dziesięć złotych. Kolejna książka, Tajemnice Zamku Udolfo. I powiem Wam, że ja o tej książce słyszałam już jakieś chyba z dziesięć lat temu i dowiedziałam się o tej książce poprzez inną książkę, ponieważ główna bohaterka chyba wspominała um, o tej książce. Tylko wiecie co, właśnie ja nie pamiętam, co to była za książka, ale kojarzę, że tam na pewno była ta postać kobiety, która wspominała właśnie o niej. Jest to powieść, która um, gdzieś tam wywarła um, w jakiś sposób wpływ na, na większość takich gotyckich powieści z osiemnastego dziewiętnastego wieku. No mega się cieszę, że mam ją w końcu i że będę mogła ją przeczytać. Nie wiem kiedy, ale... Ej, w ogóle co mnie zdziwiło, to to pewnie tego i tak nie zobaczycie, ale to jest papier. Jak on jest taki w dotyku jak podręczniki szkolne, że wiecie, one mają takie śliskie kartki, ale takie nie do końca śliskie, po prostu jak na przykład, nie wiem, komiksy czy coś, ale takie podręcznikowe są to kartki. Mega dziwne w ogóle w dotyku, nie wiem, jak się to będzie czytało. Jak w ogóle będziecie gdzieś w Empiku czy gdzieś, to sprawdźcie <laughs> sobie, o czym mówię. Wiecie, to jest też taki motyw um, kobiety, która jest uwięziona w zamku, w zamczysku. Toczy walkę ze swoją psychiką, jest dosłownie na pograniczu. Mamy tutaj takie, nie wiem, mieszanie jawy ze snem. Ja w ogóle uwielbiam powieść grozy, szczególnie też taką klasyczną powieść grozy. Także no cieszę się, że mam kolejna książkę. Katabaza. Katabaza, myślę, że pewnie wiecie, o co kaman. Tej autorki czytałam Wojny Makowe, całą trylogię i Babel. I szczerze to mega mi się podobała zarówno trylogia Wojen Makowych i tak samo Babel. Chyba w sumie mam wszystkie książki tej autorki wydane w Polsce, u siebie na półce. E, więc Katabaza jest nowa. Też mega mnie zaciekawiła ta historia, wydaje się, że będzie spoko, prosta.
Też, no to też w sumie tak w ciemno bym wzięła coś, co wychodzi jakby od tej autorki. Tak, no Katabazy jeszcze nie czytałam i mam jeszcze do przeczytania Yellowface i... Kurwa, a propos Yellowface, właśnie miałam wam pokazać Yellowface w książkach używanych z Vinted, ale zapomniałam, gdzieś mi, gdzieś mi tu umknęła ta książka, więc teraz wam pokażę. Też dorwałam właśnie na Vinted za jakieś, nie wiem, no za grosze, niecałe dwie dychy. Chociaż akurat te brzegi jeszcze nie są takie złe, ale still. Ale dużo ludzi mówi, że to jest w ogóle najlepsza powieść chyba Rebeki Kuang, jest najwyżej oceniana. Mi chyba do tej pory najbardziej Babel się podobał. I ja wiem, ja wiem, dałam się ponieść propagandzie. Jezu, ja, jak ja zobaczyłam cenę tych książek, to mnie naprawdę... Ale akurat byłam po wypłacie wtedy, więc stwierdziłam, że to a dobra, kurwa, kupię. Dawno nie kupowałam książek, akurat wtedy to były chyba, chyba pierwsze książki z tego całego bookhaulu, jakie kupiłam. Więc no mam i ja całą tą trylogię nieszczęsną. Nie wiem w ogóle, czy to są moje klimaty, bo ja wiem, że to jest jakieś romantazy. Ponoć spoko się czyta, że ponoć super rozrywka. Na pewno, kurwa, będzie dużo rzeczy cringe'owych, w sensie nie wiem, czy będzie, ale <laughs> spodziewam się trochę. Bo też już trochę czy, jakby słuchałam opinii, ale też nie chciałam sobie spoilerować. Ale wiecie, ja jedyne czego od tych książek oczekuję, to żeby po prostu chociaż były dobrą rozrywką, bo tak jak na przykład Zakon Drzewa Pomarańczy nie był ani dobry pod względem całej fabuły i konstrukcji tej książki, bohaterów, niczego, to nawet nie dawał przyjemności z czytania, wiecie. Czasem nawet słabe książki po prostu spoko się czyta. Wiecie, o co chodzi, co nie? Więc mam nadzieję, że chociaż te książki, nawet jeśli nie będą jakoś wymagające dla czytelnika, nawet jeśli ta fabuła nie będzie powalać ani nic, to że chociaż będzie się to przyjemnie czytało i będzie to jakąś rozrywką dla mnie. Ja już nawet chyba nic... A kurwa powiem, bo mi nie da. No nie podobały mi się. Szczerze to po prostu dałam się tak ponieść propagandzie, że ja nawet nie wiem za bardzo, o czym są te książki. Domyślam się, że ma to jakiś związek ze smokami też, patrząc na tytuł i obrazki, kurwa, gdzie wszędzie są smoki. Na pewno ich przeczytam, to dam wam znać. Nie wiem, czy to w ogóle się kurwa nagrywa, ale byłby przypał, jakby się okazało, że nic się nie nagrało, a ja tu pierdolę już z czterdzieści minut. I teraz książki, które dostałam od mojego chłopaka. Naprawdę jestem w szoku i podziwiam to, że on sam te książki wybierał. Wiecie, on nie czyta książek.
Ja mam bardzo dużo książek i że on trafił z książkami, które naprawdę chciałam przeczytać i których nie mam, to podziwiam go, bo ja też, wiecie, ja nie mówię za bardzo o książkach, jakie bym chciała, jakie coś, bo po prostu też, no, w moim tak jakby otoczeniu nie mam za bardzo osób, z którymi, które czytają <laughs> książki, lubią czytać tak jak ja i wiecie, można sobie pogadać, ale jestem w ogóle w szoku, że trafił z tymi książkami, bo trafił naprawdę. Cała seria opowieści z Narnii. Ja naprawdę bardzo chciałam przeczytać opowieści z Narnii, ale nie wiem w ogóle, czemu jakoś tak znowu, czyli gadam już ponad pół godziny na pewno, bo ja mam ustawione na trzydzieści chyba sześć minut tego łajdaka. Więc tak, mam tutaj wszystkie części um, opowieści z Narnii. Mega się jaram. W ogóle je, ja się tak zdziwiłam, że te książki są takie małe, nie wiem czemu. Ale yy, tak, są bardzo malutkie, cieniutkie. Yy, wiecie, też są obrazki. Więc myślę, że to w ogóle cała ta seria to jest takie na dwa posiedzenia, może nawet na jeden taki, wiecie, dzień czytania. Chłopak mnie namawia, żebym czytała Srebrne Krzesło, że to jest jego ulubiona część, że jest super. Zobaczymy, bo wiecie, no na pewno jak oglądaliście filmy, to wiecie, że zatrzymały się na tych trzech częściach te filmy, co nie, że powstały tylko tak jakby trzy części i tyle. I ja też tak by znam te trzy części i spoko były. Pamiętam, że no opowieści z Narnii to też jest trochę takie moje dzieciństwo, a szczególnie Lew, Czarownica i Stara Szafa. Więc no ja jestem mega ciekawa, wiecie, tych dalszych części, bo dla mnie to już jest kompletnie nieznana, to jest kompletnie nieznana historia, co tam się dalej dzieje. Kolejną książką jest w ogóle, jak ja to zobaczyłam, to padłam. Jest to Terror Dana Simmonsa. Boże, jak ja chciałam przeczytać tą książkę od tak dawna. Oczywiście jest super wydana, jak każda książka z wydawnictwa Vesper. Tak, Vesper podlizuje się. To, to tak zupełnie szczerze, serio mega cenię sobie to wydawnictwo Vesper za to, że jest tak dobrze artystycznie, tak by wiecie, pociągnięte są te wydania. I że naprawdę, szczególnie te powieści grozy, te, te, te klasyczne, nawet te, które teraz są, nawet polskich autorów, że po prostu są w ogóle zakładki. Przeraża mnie trochę objętość tej książki. E, w środku też łatwo <laughs> nie jest, ale są obrazki na końcu, więc, więc fajnie. Co ciekawe, ja nie przepadam w ogóle za Historiami, gdzie, wiecie, które dzieją się na morzu, są statki, piraci, bla bla bla, a tutaj jednak mamy, um, mamy morze, mamy statek, mamy dziewiętnasty wiek, co to już w ogóle, ja jestem przekupiona na dziewiętnasty wiek. Mamy tragiczną historię z elementami grozy. Jest to historia chyba, która ma oparcie na faktach, która wydarzyła się naprawdę. Kolejna książka, którą dostałam też od mojego chłopaka. W ogóle ja jestem w szoku, że coś takiego <laughs> istnieje. I nagle dostaję <laughs> książkę kucharską z Gry o Tron. Ja w ogóle mega lubię Grę o Tron i też uwielbiam gotować, uwielbiam piec. I jak ja zobaczyłam, ile jest tutaj przepisów na jakieś ciasteczka, babeczki, bułeczki cytrynowe, to po prostu mnie... Mega w ogóle ciekawe przepisy są, dużo ich jest i też jakby są podzielone na strefy. Wiecie, tam północ, Westeros, mega spoko, w ogóle hit, kurwa, hit. Dla mnie hit, naprawdę, ja w ogóle byłam w takim szoku, że kiedykolwiek, wiecie, to jest dla mnie w ogóle taki nowy experience, bo ja nigdy w życiu nie dostałam książki kucharskiej, u mnie w domu też, kurwa, nie ma książki kucharskiej i szczerze to nie spodziewałam się, że naprawdę ta książka kucharska mnie ucieszy. I ostatnią książką jest Kubuś Fatalista i jego pan. Czytałam tą książkę, doszłam do połowy i mega mi się podobała, mega mi się podoba w ogóle narracja tutaj, sama historia, w ogóle polecam wam. Czytałam w takim wydaniu, gdzie ta książka po prostu mi się rozpadała w rękach i nie była też moja. I mnie strasznie to jakoś tak, wiecie, trochę mnie to odrzucało i już bałam się po prostu brać do ręki tę książkę. Miałam wrażenie, że z każdym razem to ona wyglądała coraz gorzej i stwierdziłam, że po prostu chyba sobie daruję i może ogarnę kiedyś, znajdę, kupię albo, nie wiem, pożyczę gdzieś w bibliotece czy coś tam. No i dostałam, no. I to tyle. Jest tych książek dużo. Ja w ogóle podliczę te książki. Tutaj wam napiszę, ile tych książek jest, albo może w tytule. Co? No ja już tyle. Nic więcej wam już nie powiem. Możecie tam napisać na dole co i jak, co wam się podobało, co wam się nie podobało. O, i możecie mi napisać em, też. Jezu, ja w ogóle zakładam, jakby ten filmik miał obejrzeć w chuj osób i nagle miało być, być w chuj komentarzy. A w ogóle nie wiem, czy będzie z kilka nawet. Możecie dać znać, co chcecie. Czy chcecie w ogóle, żebym nagrała też takie podsumowanie z, z trzech miesięcy. Nie ma tego jakoś dużo, więc no właśnie dlatego mogłabym tak by, wiecie, zrobić takie podsumowanie i wam trochę opowiedzieć. Między innymi ponarzekać na e, zakończyła pomarańczy. Pa!